Michał Mendak, witam Państwa w środę dwudziestego czwartego lutego. Zapraszam na Telefakty. Marszałek w browarze.
Dzisiaj chcemy pokazać kuluary, pokazać zaplecze.
Regionalne targi pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Na targach będzie prezentowało się kilkudziesięciu pracodawców z terenu Ostrowca.
Ruszają soboty ze zdrowiem.
Głównym celem programu Sobota ze zdrowiem było obniżenie zachorowalności i umieralności.
Marszałek województwa świętokrzyskiego Adam Jarubas przyjechał dziś do Ostrowca Świętokrzyskiego, aby zapoznać się i bliżej obejrzeć stary browar, na który gmina chce pozyskać środki unijne z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego. Apetyty są duże, ale czy uda się je zaspokoić?
Zapalamy iskierkę nadziei.
Swoją iskierkę nadziei zapalił marszałek województwa świętokrzyskiego Adam Jarubas podczas wizyty w Ostrowieckim Starym Browarze. Te słowa mogą być nadzieją dla gminy Ostrowiec na pozyskanie środków z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa na rewitalizację historycznego budynku. Dziś Adam Jarubas przyjechał do Ostrowca na zaproszenie prezydenta Jarosława Górczyńskiego.
Dzisiaj chcemy pokazać kuluary, pokazać zaplecze, żeby uzmysłowić zakres tych robót.
Dzisiaj intencją wizyty jest zapoznanie się ze szczegółami tego projektu. Pewnie będzie tak, ufam, że ocena zakończy się pozytywnie dla, dla tego projektu, chociaż konkurencja jest bardzo duża.
Temat Ostrowieckiego Browaru Kultury znany jest w Urzędzie Marszałkowskim, bo starania o pozyskanie funduszy na jego rewitalizację trwają od wielu lat. Do tej pory były bezskuteczne.
Czasem jest tak, i myślę, że to dobrze, że, że niektóre pierwsze podejścia się nie, nie udają, bo, bo później potrafimy spojrzeć na, na ten projekt w, w inny sposób i ja absolutnie jestem przekonany, że to podejście, które dzisiaj tutaj dedykujecie do, do rewitalizacji tego zasobu kultury, jest takim gospodarskim, bardzo, bardzo też obliczonym na, na miarę możliwości miasta podejściem.
Poprzedni projekt przewidywał budowę browaru w partnerstwie publiczno-prywatnym i opiewał na kwotę ponad siedemdziesięciu milionów złotych. Obecny jest znacznie okrojony. Suma, która jest potrzebna na tę rewitalizację, to około dwadzieścia jeden milionów. Ale konkurencja także jest duża. Ostrowiecki Browar Kultury będzie rywalizował między innymi z projektem Parku Dziedzictwa Ziemi Świętokrzyskiej.
Jest kilku beneficjentów, którzy by Chcieli rzeczywiście zagrać o najwyższą dopuszczalną linią demarkacyjną stawkę, ale moim zdaniem tu patrząc na zakres i pewną historię projektu, to akurat ambicje Ostrowca są uzasadnione, ale jak powiedziałem, trudno mi wyrokować w tym momencie, bo muszą te dokumenty być gruntownie przebadane.
Regionalny Program Operacyjny Województwa Świętokrzyskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego na cel zachowania dziedzictwa kulturowego i naturalnego przewiduje sześćdziesiąt milionów złotych, ale projektów złożonych na konkurs jest kilkadziesiąt i opiewają na kwotę trzystu milionów.
Mamy tutaj główną kopertę ogólnowojewódzką, sześćdziesiąt milionów. Oprócz tego są jeszcze dwa konkursy w ramach subregionów. Góry Świętokrzyskie mają jedenaście milionów dodatkowo i obszar uzdrowiskowy również jedenaście milionów.
Jak mówi prezydent Ostrowca Jarosław Górczyński, w nowym projekcie wykorzystano dotychczasowe dokumentacje sporządzone na potrzeby poprzednich. Dodaje, że jeśli uda się fundusze pozyskać, to remont nie będzie kolidował z działalnością instytucji kulturalnych.
Chcemy uszanować to, co zostało kiedyś wykonane przez architektów, projektantów. To jest dobry materiał wyjściowy, stąd tutaj też zaangażowanie osób, które pełnią funkcję w tych trzech jednostkach, aby znaleźć części wspólne, aby móc połączyć pewne obszary i ograniczyć koszty tej inwestycji. I to zostało zrobione.
Ostrowiecki Browar Kultury po rewitalizacji miałby połączyć trzy miejskie instytucje kulturalne: Biuro Wystaw Artystycznych, Miejską Bibliotekę Publiczną i Miejskie Centrum Kultury. Wyniki konkursu znane będą w połowie roku.
Marszałek Adam Jarubas przywiózł do Ostrowca Świętokrzyskiego dobre informacje. Dziś Zarząd Województwa Świętokrzyskiego podjął decyzję o rozpoczęciu procedury przetargowej na ważne inwestycje drogowe w powiecie ostrowieckim.
Dzisiaj Zarząd Województwa podjął decyzję upoważniające Świętokrzyski Zarząd Dróg do ogłoszenia przetargu na siedemset pięćdziesiąt cztery od Samsonowicza w kierunku Bałtowa. Także może można powiedzieć, że wieloletni, bardzo długi okres przygotowywania tej inwestycji wkracza w fazę już przetargową. Jak Państwo wiecie, na tym ciągu trwają jeszcze prace w zakresie przygotowywania dokumentacji we współpracy i z panem prezydentem, i ze starostwem powiatowym, także ten, ten ciąg będzie realizowany niejako w drugim etapie, kiedy ta dokumentacja będzie, będzie już gotowa, ale nie chcemy czekać. Ogłaszamy przetarg, również siedemset pięćdziesiąt pięć, obwodnica Ćmielowa i ten brakujący odcinek, który, który jeszcze, no można powiedzieć, nie został wykonany teraz w tej edycji funduszy unijnych, będzie również objęty tym przetargiem. Także można powiedzieć, że dzisiaj taka dobra wiadomość, już um, fakt, Zarząd Województwa dzisiaj rano podjął tę decyzję.
czwartego marca dwa tysiące szesnastego roku w Ostrowcu Świętokrzyskim ruszają regionalne targi pracy. Będzie to okazja dla osób bezrobotnych, uczniów szkół ponadgimnazjalnych, a także studentów, aby bliżej zapoznać się z ofertą pracodawców.
W piątek czwartego marca w godzinach od dziesiątej do trzynastej w hali przy Liceum Ogólnokształcącym numer trzy imienia Władysława Broniewskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim odbędą się regionalne targi pracy.
Targi pracy przeznaczone są dla osób poszukujących pracy, tych, które chcą zmienić pracę, dla osób, które chcą podnieść swoje kwalifikacje zawodowe lub uzyskać takowe. Osoby, które chcą założyć swoją działalność gospodarczą, również otrzymają na tych targach pracę. Na targach będzie prezentowało się kilkudziesięciu pracodawców z terenu Ostrowca i powiatów, z których to powiatów urzędy są współorganizatorami tych targów pracy, także oferta będzie dosyć szeroka. Już w tej chwili mamy około czterystu stanowisk pracy zgłoszonych przez pracodawców, którzy będą się prezentować na tych targach.
Jakie powiaty się zaprezentują?
Powiat opatowski, sandomierski, ostrowiecki, starachowicki i skarżyski.
Jaki jest główny cel tego wydarzenia?
Głównym celem jest uzyskanie pracy przez osoby bezrobotne lub te, które chcą zmienić pracę, jak na wstępie zaznaczyłem, no i podniesienie kwalifikacji zawodowych, czyli krótko rzecz ujmując likwidacja lub zmniejszenie bezrobocia.
Regionalne targi pracy adresowane są nie tylko do osób bezrobotnych, ale także do młodzieży szkół ponadgimnazjalnych czy studentów.
Uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, które będą wchodziły na rynek pracy i chcą dowiedzieć się, jak na tym rynku pracy zaistnieć, jak się zaprezentować pracodawcy, jak wyróżnić spośród innych osób, które poszukują pracy, będą mogły też na tych targach pracy uzyskać informacje, krótkie szkolenia, prezentacje będą przeznaczone również dla tej grupy młodzieży.
Ze względu na szeroko nakreślone cele, część wystawiennicza targów będzie obejmowała trzy strefy: edukacyjną, zatrudnienia oraz przedsiębiorczości.
Zawodnicy z klubu Olimpiad Specjalnych Szansa Ostrowiec Świętokrzyski już niebawem jako jedyni reprezentować będą Polskę podczas drugiego otwartego międzynarodowego turnieju Olimpiad Specjalnych, który odbędzie się na Łotwie.
Praktycznie całkiem niespodziewanie spadło na nas to, że jako jedyni w Polsce dostaliśmy nominację na drugi ogólnopolski, yy, przepraszam, ogólnoświatowy otwarty turniej Olimpiad Specjalnych w Bocze na Łotwie, w Kuldidze. I wyjazd ten jest, zawody te są pierwszy, trzeci kwiecień i jedzie od nas reprezentacja mm, czterech zawodników, dwie dziewczyny, dwóch chłopaków. Jedzie trener tej reprezentacji Remigiusz Woźniak i drugi trener Przemysław Walczyk. Jedziemy naszym busem. Koszty transportu pokrywamy ze środków własnych stowarzyszenia. Natomiast cały ten pobyt już tam sfinansowany jest przez głównego organizatora, czyli przez Łotwę.
O tym, że zdrowie jest najważniejsze, nikogo przekonywać nie trzeba. Doskonale wiedzą o tym radni z Rady Miasta i Rady Powiatu skupieni wokół prezydenta Jarosława Górczyńskiego. W minionym roku zorganizowali cykl badań profilaktycznych dla mieszkańców. W tym roku akcja będzie mieć swą kontynuację.
Ponad dziewięćset osób z Ostrowca i powiatu ostrowieckiego zostało przebadanych w ubiegłym roku w ramach programu profilaktycznego Sobota ze zdrowiem, który zorganizowali radni z klubu Jarosława Górczyńskiego.
Głównym celem programu Sobota ze zdrowiem było obniżenie zachorowalności i umieralności wśród mieszkańców gminy Ostrowiec i okolicznych gmin również. Wydaje mi się, że jeżeli mamy pacjenta, który jest świadomy swojego zdrowia, zadba o swoje zdrowie, jest lepiej, bo mamy moment, kiedy możemy mu na tyle pomóc, na ile mniej będzie tych środków finansowych później przeznaczone.
W ramach programu odbyło się osiem cyklicznych spotkań, podczas których bezpłatnie wykonywano pomiar wagi, E K G, mierzono poziom cukru, cholesterolu, wyliczano B M I i przeprowadzano konsultacje lekarskie.
Program nasz ym, ym, miał na celu profilaktykę głównie chorób układu krążenia. Jak wiemy, że jest to zmora dwudziestego pierwszego wieku i najbardziej zajęliśmy się tym problemem.
W wyniku badań profilaktycznych u dwóch pacjentów wykryto bezpośredni stan zagrożenia życia, sześciu skierowano na dalszą diagnostykę, a u dziewięciu stwierdzono cukrzycę.
Oprócz takich badań biochemicznych, które były wykonywane, każdy pacjent miał możliwość konsultacji lekarskiej. Była doktor Danuta Barańska, doktor Halina Sławek, doktor Małgorzata Bień. Każdy lekarz specjalizuje się w zupełnie czymś innym, więc każdy pacjent mógł znaleźć takiego lekarza, mógł z takim problemem się zgłosić, jaki w tym momencie dotyczył bezpośrednio tego, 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 tego pacjenta.
W ramach programu pobierano także krew na marker jelita grubego. W wyniku tego badania jedna osoba została skierowana na dalszą diagnostykę.
U stu pięćdziesięciu pacjentów wykonano U S G tarczycy, jamy brzusznej, u kobiet dodatkowo U S G piersi. I tutaj wyniki są bardzo zatrważające. U trzydziestu czterech badanych osób wykryto zmiany w tarczycy, zostały odesłane na dalszą diagnostykę. W jamie brzusznej u szesnastu osób oraz u dwudziestu czterech kobiet zmiany zostały zlokalizowane w piersiach.
Niepokojącym okazał się fakt, że u prawie trzystu pięćdziesięciu osób wykazano stan przedmiażdżycowy, a u ponad stu osób poziom cholesterolu był znacząco przekroczony. U trzystu osiemdziesięciu jeden osób stwierdzono nadciśnienie tętnicze. Jednocześnie organizatorzy badań wciąż podkreślali, jak ważna jest profilaktyka i uświadamianie mieszkańców na temat zdrowego trybu życia.
Jestem zwolennikiem, że samo uświadamianie co do stylu życia, co do Radzenia sobie ze stresem, co do nadwagi, co do nadużywania pewnych używek jest bardzo skuteczne.
Koszty programu w całości pokryli radni miejscy z klubu Jarosława Górczyńskiego.
Wszystko to, co robimy i będziemy robić, Sobota ze zdrowiem. Program jest w całości realizowany w całości z naszych własnych środków radnych z komitetu naszego pana prezydenta, komitetu Jarosława Górczyńskiego. Tym bardziej nam jest miło się włączać, dlatego że mamy swój własny wkład jako radni i jako lekarze.
Ilość badanych osób i otrzymane wyniki pokazują, że potrzeba takich akcji profilaktycznych jest duża, dlatego radni zapowiadają, że w tym roku podobne soboty ze zdrowiem również będą organizowane. W dwa tysiące szesnastym ilość badań ma być rozszerzona na przykład o badanie wątroby.
Wchodzimy z próbami wątrobowymi, to będzie aspat, alat, ponieważ widzimy, jak często ludzie, bierzemy różne suplementy, różne leki i chcemy zobaczyć, w jaki sposób oddziałują na nasze zdrowie.
Także zapraszamy.
Najbliższe spotkanie w ramach cyklu Sobota ze zdrowiem odbędzie się piątego marca na osiedlu Ogrody w niepublicznym przedszkolu Pajacyk.
Na zakończenie telefaktów mamy dobrą informację, szczególnie dla pań. Prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosław Górczyński szóstego marca zaprasza na specjalny koncert z okazji Dnia Kobiet. Dla pań zagra zespół Pectus.
Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić za pośrednictwem ostrowieckich mediów wszystkie nasze mieszkanki na szóstego marca z okazji Dnia Kobiet. Chciałbym wszystkie panie zaprosić na koncert zespołu Pectus na godzinę osiemnastą. Hala widowiskowo-sportowa przy ulicy Świętokrzyskiej. Wszystkie panie, wstęp wolny. Zapraszam bardzo serdecznie.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu Telefaktów. W imieniu całego zespołu redakcyjnego dziękuję za uwagę. Telefakty już jutro o siedemnastej trzydzieści. Ja żegnam się z Państwem, życząc miłego wieczoru.